Po wczorajszym upadku podjęliśmy decyzję z lekarzem, że nie będę jechał dalej. Mam mocno obite i całe nerki i tutaj pachwiny są całe w krwiakach i po prostu nie mogę ruszać nogami, szczególnie tą lewą, na którą upadłem. Dalsza jazda jest praktycznie niemożliwa, na pewno mega niebezpieczna, także jedyną słuszną decyzją było odpuścić sobie dalszą jazdę i pozostaje wrócić do Polski, zregenerować się i jak najszybciej będzie to możliwe, to wracać do treningów.
Etap piąty zaczął się od tego, że na początku wszyscy zawodnicy przemarzli. Jechaliśmy dojazdówkę 80 km w 2 czy 3 stopniach Celsjusza, więc no naprawdę całe ciało było zmrożone. Później jak wystartowaliśmy odcinek, nadal było strasznie zimno. A przed tym odcinkiem dostaliśmy roadbook, nie dostaliśmy go dzień wcześniej, tylko przed samym startem, więc nie mieliśmy szansy zapoznania się z tym, co nas czeka. Organizator zapowiadał, że będzie dużo wydm, a tak naprawdę tych wydm nie było, tylko były piaszczyste drogi i jazdy przez kamelgrasy. To też jest piaszczyste podłoże, bardzo nieprzyjemne. Tego kamelgrasu było ostatnie 170 km, chyba już wszyscy zawodnicy mieli go dość. Ważne było, żeby tam unikać wywrotki. Niestety mijałem Sama Sunderlanda, przy którym już helikopter medyczny czekał. No niestety sam tam musiał stracić też panowanie nad motocyklem, gdzieś go musiało podbić i wyłapał na pewno jakąś kontuzję, strasznie, strasznie go szkoda. Tym bardziej jak go zobaczyłem, stwierdziłem, że muszę mieć się na baczności. Etap chyba jak każdy do tej pory, bardzo trudny, ale dla wszystkich zawodników taki sam, więc zbieramy siły na etap szósty.
Piąty odcinek za nami dzisiaj, pierwsze 150 km, super tempo, tak naprawdę mieliśmy bardzo dobry czas, bo praktycznie minimalna różnica w stosunku do zwycięzcy. Druga część, wydawało nam się, że jedziemy bardzo szybko, że mamy bardzo dobre tempo, ale na mecie się okazało, że chłopaki byli trochę szybsi, więc trochę nie rozumiemy, dlaczego tak się dzieje.